Dobry lot. Dzisiaj, korzystając z tego, że trzy cztery godziny temu wróciliśmy właśnie z Holandii, mamy niedzielę ósmego listopada, postanowiliśmy, że ze względu na to, że mamy trochę zapytań na internecie, żeby pokazać kilka swoich gołębi, zaprezentować. Nie zawsze na to mamy czas, wiadomo, u nas w hodowli, nasza hodowla jest ogromna, każdego roku można powiedzieć, no teraz już ciężko, żeby się rozrastała, dlatego też pewną część tych starszych gołębi rozpłodow-, rozpłodowych zaprezentujemy w grudniu i pewno będą dostępne na sprzedaż ze względu na to, że odkupujemy po trzy cztery dzieci z tych po prostu gołębi, z których odkupiliśmy już trzy, cztery, pięcioro dzieci za ostatnie dwa lata, dlatego one będą usunięte z rozpłodu z tego względu właśnie, żeby promować, tak jak my walczymy w Mistrzostwach Świata, można powiedzieć, to chcemy, żeby te jak najwięcej polskich obrączek było w tych rodowodach, dlatego jeżeli odkupujemy, wiadomo, niejednokrotnie za całkiem niemałe pieniądze te nasze asy lotowe z całego świata w zasadzie, dlatego też część, wiadomo, gołębi nie jest z gumy, część tych gołębi też nie chcemy, tak jak ja to mówiłem na kilku filmikach, nie chcemy promować cały czas tych belgijskich, holenderskich, niemieckich hodowli, ze względu na to, że myśmy musieli masę tych gołębi odkupić, żeby selekcjonować i tak dalej, i teraz każdy może by chciał na gotowo czerpać z nas referencje, dlatego dążymy do tego, żeby w naszym rozpłodzie jak najwięcej tych gołębi na polskich obrączkach występowało w tym momencie. Jak większość hodowców, którzy śledzą naszą hodowlę, nasz kanał, wiedzą, że my żadnych polskich gołębi nie posiadamy w swoim rozpłodzie. Praktycznie w stu procentach wszystkie gołębie właśnie pochodziły z Belgii, z Holandii, z Niemiec, ale po tak mocnej selekcji, jaka się dokonała, teraz chcemy właśnie, żeby te gołębie w rozpłodzie mamy, jedyne polskie gołębie, jakie mamy, to wychowane właśnie po tych oryginałach, odkupione ze wspólnych gołębników, czy z oddziału jeszcze wcześniej jakby lotowane tam pierwsze asy lotowe w oddziale i tak dalej, czy na okręgu te gołębie zostały przeniesione do rozpłodu. I tak samo te gołębie, które odkupujemy ze wspólnych gołębników, odkupujemy tylko i wyłącznie swoje gołębie, które tam wysłaliśmy i które zdobyły jakieś czołowe konkursy, nagrody, czy klasyfikacje w azlotnikach i tak dalej. Dlatego postanowiliśmy, że dzisiaj właśnie zaprezentujemy kilka tych gołębi, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałem, masa zapytań jest o te ptaki, jak one wyglądają i tak dalej. Tam część nawet hodowców tam y, pisze przykładowo, że tam na zdjęciu, no wiadomo, jak my kupujemy gołębia na, ze zdjęcia, to jest normalne, że my nie wiemy do końca, jak on w rzeczywistości na sto procent wygląda. W zasadzie my wiemy, ponieważ no, myśmy wysłali te gołębie na wspólny gołębnik, także my tam zawsze mamy opisane i tak dalej, ale jak hodowcy nieraz mówiła, wyretuszowane zdjęcie, no każdy portal aukcyjny robi jak mu tam pasuje, my po prostu te gołębie albo odkupujemy, albo licytujemy, albo nie, no i to jest w zasadzie wszystko. Dlatego dzisiaj chciałem pokazać kilka gołębi. Wiadomo, te, które odkupiliśmy w tym roku, już około czterdziestu pięciu sztuk, będziemy pokazywać może później, jak się sko-, jak się wypierzą, one na razie muszą, dzisiaj też przywieźliśmy kolejne trzynaście sztuk praktycznie z siedmiu krajów Europy. Ściągnęliśmy te ptaki, dlatego one też muszą w ogóle sobie odpocząć, dokończyć się pierzyć i tak dalej. A teraz pokażemy też, żeby nie zanudzać, ponieważ tak jak mówię, u nas jest hodowla potężna, pokażemy kilka szpicowych gołębi ze wspólnych gołębników, które w tamtym roku zrobiły, można powiedzieć, furorę na skalę światową. Tam zapewniły nam zwycięstwo w Lidze Światowej. W Mistrzostwach Świata skończyliśmy na piątym miejscu w roku dwa tysiące dziewiętnastym. W tym roku również w Lidze Światowej sprintu prowadzimy. Zostały dwa loty na Tajlandii jeszcze do końca i do tego w Mistrzostwach Świata na razie jesteśmy na drugim miejscu. No będzie to Na pewno nieprawdopodobnie ciężko do utrzymania, ponieważ zostały jeszcze jeden lot na Maroko i trzy na Tajlandii. Ale będziemy się starać, żeby być może znowu w tej trójce, piątce się utrzymać na koniec sezonu, ale tak, to już nie zależy od nas, tylko od gołębi, jak one tam polecą właśnie w tej Tajlandii, gdzie wysłaliśmy w zasadzie gołębie pierwszy raz na te Mistrzostwa Świata. Także tutaj może przejdziemy do prezentacji. Na przykład pierwszego gołębia, jakiego mamy, jest to gołąb o numerze czterdzieści dwa siedemdziesiąt dziewięć. On akurat to jest uczestnik Great, De- Great Derby, Algarve Great Derby w tamtym roku. To co tak jak mówię, prezentujemy samczyki z dwa tysiące dziewiętnastego roku. To jest piękny samiec w połączeniu pięćdziesiąt procent z córki Olympic Sazila, czyli najlepszego gołębia w Belgii w dwa tysiące szóstym roku u Gerta Philipsa, wywodzący się z totalnej linii sprinterskiej właśnie King Burge, a od strony ojca jest to znowu bezpośrednio czysty Jensen zachowany w czystości krwi od Gerharda Schlephorsta z Niemiec, czyli Jensen zachowany w czterdziestu latach w zasadzie w czystości krwi od braci Jensen. Skrzydło tego gołębia. Jest to gołąb, który wylądował trzydziesty z finału. Był to pierwszy polski gołąb, który się zameldował właśnie z lotu finałowego, tam na około tysiąc pięćset bądź dwa tysiące gołębi, już nie pamiętam, ponieważ tych wspólnych gołębników jest masa, dlatego ciężko tutaj spamiętać to wszystko. W każdym bądź razie jest to właśnie taki samczyk, który wcześniej również siadał bodajże dziewiąty z lotu konkursowego. No w tej ilości gołębi pokazał się z jak najlepszej strony. Tak jest to pierwszy polski gołąb w dwa tysiące dziewiętnastym roku na Algarve Great Derby. Ja akurat myślałem, że to jest samiczka, okazał się samczykiem. I tak mówię, typowa sprinterska linia Gert Philips w połączeniu na czystego, na czystego Jensena od Schlephorsta. To na przykład pierwszy gołąb. Tak mówię, wielu hodowców również bardzo mocno się dziwi, że my skupujemy ze wszystkie swoje wybitne gołębie, ale wychodzimy z założenia, że mamy już tak wyselekcjonowaną hodowlę, że na pewno myślę, że na dzień dzisiejszy bardzo ciężko byłoby kupić coś lepszego. No na zachodzie bezpośrednio u hodowców na pewno nie, ponieważ jesteśmy ich teraz rywalami w Mistrzostwach Świata, także myślę, że nie ma w zasadzie takiej możliwości, żeby byli w stanie nam sprzedać uczciwie faktycznie coś dobrego, gdzie tak jak mówię, po takiej selekcji, jak się u nas dokonała, te wyniki faktycznie można powiedzieć wystrzeliły od razu w górę i jeżeli jesteśmy w tych Mistrzostwach Świata cały czas, powiedzmy od dwóch lat w tej pierwszej piątce w Lidze Światowej, jest szansa powtórzyć, co się jeszcze wcześniej nikomu nie udało, żeby w Lidze Światowej sprintu powtórzyć osiągnięcie i y, obronić tytuł, aczkolwiek no na pewno będzie to ciężko. Na razie mamy tam przewagi bodajże czternaście i pół minuty. W sprincie to wydaje się, że jest to bardzo dużo, aczkolwiek no zobaczymy, w Tajlandii jest specyfi- są te loty specyficzne, wystarczy troszkę bocznego wiatru i już będzie w tak zwanie, można powiedzieć, po zawodach, także zobaczymy, jak się to będzie działo. Tutaj kolejny gołąb właśnie w połączeniu Leo Heremans pięćdziesiąt procent w połączeniu na Gołębie również z Jensena, z Gerharda Schlephorsta. Jest to nasz Dante, przepięknej budowy samczyk. Zresztą tamtemu niebieskiemu nic również nie brakuje, może jest ciutkę mniejszy. To jest właśnie Dante, samczyk, który zajął piąte miejsce na derby Zagrzeb z ciężkiej pięćsetki w tamtym roku. Przyleciał jako jeden, najpierw wylądowały cztery gołębie, później właśnie on przyleciał jako ten piąty. Przepiękny samczyk na świetnym skrzydle. Tutaj jeżeli chodzi o skrzydło tych gołębi, no wiadomo, nas są te gołębie selekcjonowane przed wysyłką na wspólne gołębniki, gruntownie opisane, które gołębie po prostu mogą wracać do naszego gołębnika, które gołębie nie mogą wracać, w sensie nie mogą, że są może ciutkę gorsze w budowie, bądź nie będą do końca nam potrzebne. Tutaj świetny plecy również tego gołębia, mostek, fajne widełki, ułożenie. Także to jest właśnie gołąb, na, po którym właśnie już na, na Tajlandii w tym roku jeden gołąb lata na razie, dwa gołębie były w Portugalii na Zagrzebiu i może bez czołowych nagród, ale właśnie też loty pięćsetki katastrofalne zakończyły w locie w czasie konkursowym, także już w pierwszym roku coś fajnego się udało po nim wyhodować. I tak jak mówię, to jest linia przede wszystkim z Leo Heremansa. Następny gołąb, jakiego prezentujemy, jest to gołąb kolejny, to jest akurat połączenie gołębi Andreasa Drapy w połączeniu na gołębie, no to teraz już widać po barwie, że wosa, potężnej budowy samczyk, czerwony wos na glazerze, tak jak mówię, pięćdziesiąt procent wos, pięćdziesiąt procent drapa, może hodowcy. Rok temu prezentowałem tego gołębia zaraz po przyjeździe, no teraz pewno jest nie do poznania, zresztą wiadomo jak to na wspólnych gołębnikach nie zawsze dbają jakoś nieprawdopodobnie o te gołębie, dlatego te ptaki potrzebują rok, żeby się wypierzyć, żeby pięknie wyglądać, ale ten gołąb, można powiedzieć, no jest okazem, jednym na pewno z najładniejszych gołębi ze wspólnych gołębników, jakie udało się nam odkupić. Widać dobrze od tułowia? Plecy tutaj też ma nieprawdopodobnie mocne i tutaj on uczestniczył właśnie, jest drugim lotnikiem Ascar Taxo dwa tysiące dziewiętnaście w Portugalii, gdzie w pierwszym dniu z lotu finałowego z pięćset kilometrów nie było żadnego gołębia. I on tutaj malutki taki na główce jak samiczka, aczkolwiek tak mówię, jest to samczyk. I on przed południem drugiego dnia właśnie przyleciał do gołębnika jako pierwszy z samców w zasadzie, no i zdobył tytuł drugiego as lotnika. Przepięknej budowy samczyk. No można powiedzieć okaz. Także tutaj widać, że też ta linia włosów rewelacyjnie, go, numer gołębia czterdzieści osiemdziesiąt siedem. Rewelacyjnie sprawdzają się te gołębie na wspólnych gołębnikach. Także nawet samczyki dają sobie radę. Lot finałowy był w upale czterdzieści jeden stopni na Cartaxo, także można powiedzieć, że jak sobie te samce niektóre dały radę, to no wiadomo, musiało być dobre przygotowanie, aczkolwiek tak jak mówię, widać, że ta linia radzi sobie rewelacyjnie od stu do sześciuset kilometrów, a w krzyżówce również na maratonach.
I kolejny samczyk, którego będziemy prezentować. Akurat dzisiaj postanowiliśmy, że pokażemy samczyki. Jest to samczyk z dwa tysiące dziewiętnastego roku, również o numerze czterdzieści dziewięćdziesiąt cztery. Również myśleliśmy, że jest to samiczka. Okazało się, że jest to samczyk. Jest to pierwszy gołąb as derby Halkidiki dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pierwszy as. Zajął trzecie miejsce z lotu finałowego. Wcześniej miał pięć razy koszowany, zdobył pięć konkursów. Jest to jedyny gołąb na tysiąc trzysta, bodajże pięćdziesiąt, na prawie tysiąc czterysta gołębi na derby Halkidiki w tamtym roku. Jedyny gołąb, który zrobił w tych lotach, tam były dwa czy trzy loty katastrofalne. Do finału dotarło chyba sto trzydzieści gołębi bodajże. Jest to jedyny samczyk, który zrobił pięć na pięć konkursów na wszystkie gołębie uczestniczące właśnie w derby Halkidiki. Także rewelacyjnej budowy tej plecy, również tego gołębia można zobaczyć. Samczyk może niewielkiej budowy, aczkolwiek niesamowicie silny. Właśnie dzisiaj udało się nam z Holandii przywieźć dwójkę jego dzieci. To aż skrzydło bardzo mocno trzyma, aż mu jest ciężko to skrzydło rozłożyć. Można zobaczyć, jak na jakiej sprężynie to skrzydło właśnie. Nie wiem, czy też widać, jak właśnie wibruje. Na filmiku pewno ciężej jest to ustrzec, ale tak jak mówię, gołąb, on znowu wywodzi się z gołębi również pięćdziesiąt procent Leo Heremans w połączeniu na pięćdziesiąt procent Karl-Heinz Lang, czyli mistrz świata we wspólnych gołębnikach z bardzo ładnym pochodzeniem gołąb. No i tak jak mówię, w tym roku już dzieci również po nim bardzo dobrze się pokazały już w pierwszym roku w zasadzie w hodowli, także tutaj też gołąb zawsze się rzadko zdarza, żeby jeden gołąb na cały gołębnik był w stanie zrobić komplet konkursów i właśnie dlatego też trafił do nas tutaj, jeśli chodzi o mostek, o widełki, niesamowicie spięty gołąb, typowy taki ptak latający na wspólnych gołębnikach. I następny samczyk, którego będziemy prezentować, jest to nasz chorodnicz o numerze czterdzieści pięćdziesiąt jeden. Jest to samczyk również bardzo duży. Trzeba, akurat on jest duży, tamten był mniejszy, tylko trzeba uważać właśnie, żeby mi gdzieś, one są dosyć nerwowe, żeby mi gdzieś nie wyskoczył, nie uciekł, bo będzie wracał do <laughs> Rumunii, także tutaj też trzeba uważać, że te gołębie są po prostu przywiezione ze wspólnych gołębników, żeby gdzieś nam nie uciekł. To jest akurat nasz chorodnicz, samczyk w połączeniu pięćdziesiąt procent Leo Heremans na gołębie pięćdziesiąt procent Zontiens w czystości zachowanej krwi. Matka właśnie zontienska, ojciec Leo Heremans. To jest samczyk, który został taki, można powiedzieć, no najlepszy nasz gołąb wszechczasów, jeśli chodzi o wspólne gołębniki. Pierwsze miejsce z lotu finałowego czterysta siedemdziesiąt kilometrów i pierwszy as lotnik tego wspólnego gołębnika. Także również rzadko się zdarza, że pierwszy as został pierwszym asem na gołębniku. Również prawie dwa tysiące gołębi uczestniczyło.
Dosyć duży koszt, wiadomo, wyniósł ściągnięcia, odkupienia tego gołębia, ponieważ wiadomo, czasem jeżeli gołąb wygra wspólny gołębnik, a będzie tam w asach dalej, to ta cena, można powiedzieć, jest ciutkę mniejsza, ale jeżeli gołąb zostaje pierwszym asem i wygrywa finał, to niestety ta cena jest dosyć wysoka. To znaczy, wiadomo, większość, w zasadzie chyba dziewięćdziesiąt pięć procent hodowców swoje ptaki nie odkupuje swoich ptaków ze wspólnych gołębników, także tutaj dla nich to jest pozytywne, ale jeżeli tak jak dla nas, że my praktycznie wszystkie swoje ptaki próbujemy ze wspólnych gołębników odkupować i w zasadzie do tej pory udało się nam oprócz jednego, który poszedł na Chiny, odkupić wszystkie ptaki, które chcieliśmy, no to wiadomo, są to koszty bardzo wysokie. Nieraz właśnie hodowcy się zastanawiają, dlaczego odkupować swoje gołębie, ale chcący walczyć w mistrzostwach świata, budować, no wiadomo, mamy ambicje, żeby budować jeden z najlepszych wspólnych gołębników, wspólnych gołębników, jedną z najlepszych hodowli na świecie, jeżeli chodzi właśnie o latanie na wspólnych gołębnikach, dlatego no niestety te asy lotowe musimy odkupować. Same najlepsze gołębie muszą trafiać do nas do rozpłodu, także tak wygląda się Horodnicz, zwycięzca derby Horodnicz. Również rok temu wyglądał całkiem inaczej, w tym roku już wygląda całkiem inaczej. Przepięknej budowy, duży samczyk. I na koniec akurat zostało nam dwóch braci w połączeniu na gołębie właśnie pięćdziesiąt procent Leo Heremans w połączeniu na, na Wolfganga Ripera Big Bossa, czyli też w zasadzie gołębie wychodzą, wywodzące się z gołębi Leo Heremansa. To jest właśnie samczyk, który latał na derby Zagreb w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Został piątym azlotnikiem całego wspólnego gołębnika. Przepięknej budowy samczyk na kolorowym oku. Troszkę się mu pióro zmierzwiło tutaj w klatce. To jest właśnie samczyk piąty as, również zaliczył ciężką pięćsetkę z lotu finałowego. Tak mówię, pochodzi z gołębi Big Bossa, Wolfganga Ripera na Leo Heremansa. I tutaj właśnie ciekawostka, że to był piąty lotnik. I również piąte miejsce w azlotnikach. Również piąte miejsce w azlotnikach zajął jego brat, tylko że z tym razem na derby Korabia. A można zobaczyć, że praktycznie nie licząc, że on też ma nawet kilka białych piórek. Praktycznie identyczny jak jego brat, tylko że tamten jest z drugiego lęgu, ten jest z lęgu pierwszego. To jest właśnie również z Ripera na Heremansa, tak mówię, bezpośrednio po tej samej rodzinie, po tej samej parze. Samczyk, również myśleliśmy, to będzie samiczka, okazało się, że jest to samczyk.
Że bardziej nerwowy jak brat. Jest to samczyk, który na derby Korabia również latał bardzo dobrze. Przyleciał jako pierwszy z polskich gołębi. Pierwszy albo drugi, nie wiem, czy tam gołąb Mariusza Babińskiego nie był pierwszy. Tutaj też, żeby nie skłamać, czy nie zmyśleć czegoś. Wiem, że was tak, w, wcześniej przyleciał gołąb Mariusza Babińskiego, nasz był drugi z polskich, a w Azlotnikach znowu na odwrót. Nasz był pierwszym azlotnikiem i Mariusza Babińskiego był drugi z polskich gołębi, ponieważ w Azlotnikach zajął piąte miejsce. Także ten brat jeden był piątym asem na derby Zagreb, ten był piątym asem na derby Korabia. Także tak prezentuje się część gołębi. Wiadomo, ze wspólnych gołębników w tamtym roku odkupiliśmy około czterdzieści pięć sztuk. W tym roku może nawet pod pięćdziesiąt, w tym roku znowu będzie to około pięćdziesiąt sztuk. Także tutaj trzeba sobie zobaczyć, jak to u nas wygląda, że około sto sztuk gołębi ze wspólnych gołębników odkupiliśmy swoich za dwa lata z tymi najlepszymi wynikami, bądź rodzeństwo, co ciutkę gorzej leciało. Loty może im nie podeszły, ale w, ale w części wywodzą się z tych samych najlepszych gołębi, których rodzeństwo przykładowo latało rewelacyjnie, gdzieś robiły właśnie tytuły pierwszych azlotników, ponieważ często jest tak, że po azlotniku mogą dzieci później gorzej lecieć niż po tym gołębiu, który słabiej latał, ale w rozpłodzie będzie lepszy, dlatego tutaj właśnie odkupujemy też całe te rodziny, jeżeli się sprawdzają. Także można powiedzieć, że jest to dosyć kosmos, dlatego ta nasza hodowla no, jest, można powiedzieć, wielkich rozmiarów. W przyszłym roku znowu pewno będziemy planować, jeżeli wszystko się uda, będziemy próbować odkupić pewno znowu z pięćdziesiąt około swoich lotników ze wspólnych gołębników, żeby zrobić faktycznie tą taką ekstra silną bazę. Wiadomo, po tych gołębiach z dwa tysiące dziewiętnastego roku jakoś bardzo dużo nie udało się tych gołębi uciągnąć w tym roku, ze względu na to, że no tak mówię, to są późne gołębie, które wracają, no późne w zasadzie, że późno do nas wracają, one zanim będą przygotowane do rozpłodu, to też troszkę czasu minie, także tutaj dopiero można powiedzieć, że główny taki sezon rozpłodowy dla nich to będzie ten nadchodzący, dlatego no, trzeba to mocno selekcjonować. Tutaj myślę, że pokazaliśmy kilka takich gołębi. Tutaj też jak będziemy mieć chwilę czasu, to pokażemy też pewno kilka najlepszych rozpłodowców, bo to, ponieważ tak jak mówię, no, u nas w rozpłodzie jest na dzień dzisiejszy około dwieście par, także jest to olbrzymia hodowla, bardzo mocno wyselekcjonowana, ponieważ nie wiem, za ostatnie osiem lat pewno u nas się przewinęło około tysiąc trzysta gołębi, to jest ogromna liczba, niesamowita, aczkolwiek tak jak mówię, potrafiło być sześćdziesiąt gołębi oryginalnych od Heinza Williego Ritza, na ten moment jest tylko osiem sztuk i tak z każdą jedną hodowlą, dlatego po prostu z tych najlepszych kilku, kilkunastu linii selekcjonujemy te gołębie, staramy się odkupować wszystkie najlepsze gołębie, już nie chodzi o to, o te finanse, żeby po prostu te gołębie sprzedawać dalej, żeby ktoś odkupował, ponieważ wiadomo, Belgowie, Holendrzy, Niemcy odkupią, podkupią nasze gołębie najlepsze ze wspólnych gołębników i nasza praca tak poniekąd może iść na marne, dlatego tutaj nastawiliśmy się mocno na odkupywanie tych swoich gołębi i po prostu wszystko co najlepsze trafia z powrotem do naszego gołębnika.
Tutaj, tak jak mówię, jest tak to u nas wygląda, że bardzo często się zdarza, że te gołębie starsze właśnie z początku roku i tak dalej, hodowcy czekają, aż się wypierze, jak będą piękne i tak można powiedzieć w cudzysłowie, to jest tak samo jak ze sprzedażą samochodu, że trzeba go podpisować pod sprzedaż, żeby ładnie wyglądał i tak dalej. A u nas chodzi po prostu o to, żeby te gołębie, dlatego wielu hodowców, nawet w tym roku mieliśmy pierwszą część, dwanaście gołębi młodych bodajże pierwszego listopada wystawione i gołębie w zasadzie w ciągu dwóch godzin zostały rozsprzedane, a dziewięćdziesiąt procent hodowców to byli hodowcy, którzy po jednym, po dwie sztuki wzięli sobie w tamtym roku i praktycznie u każdego te gołębie się pokazały rewelacyjnie i nam właśnie na tym zależy, żeby już zamknę, pudło było zamknięte, żeby nam cały wspólny gołębnik nie wyleciał. I tutaj właśnie jeżeli u nas to chodzi, polega to na tym, że te gołębie jesienne my nie czekamy, aż one się podstarzeją tam przykładowo do przyszłego roku, żeby wyglądały pięknie i tak dalej. Nas satysfakcjonuje to, że te gołębie jesienne w tym roku hodowcy do nas dzwonią i każdy jeden powtarza, że faktycznie te gołębie, jak mówiłem, że one w ogóle jeżeli chodzi o jesienne wyglądają rewelacyjnie. Nawet kilku hodowców pisało, dzwoniło i mówili, że nawet jak odebrali te gołębie, że oni byli przekonani, że to są gołębie jakieś półroczne, jakieś czerwcówki, że tak fajnie wyglądają. No u nas o gołębie się dba, dlatego te jesienniaki też już zaczynają powoli gruchać. Właśnie tutaj zostały, są na tym, na wolierze te zaznaczone właśnie na prezentacji, ponieważ my też nie robimy żadnych aukcji, żadnych licytacji, nie współpracujemy z żadnym portalem aukcyjnym ani w Polsce, ani za granicą. Doszliśmy do wniosku, że po prostu robimy wszystko po swojemu, bezpośrednio z domu, nie idziemy w tą tak zwaną komercję, żeby promować na tych portalach aukcyjnych tam powiedzmy dwieście, trzysta, czterysta młodych rocznie, jak to teraz jest modne, że każdy wszędzie sprzedaje te gołębie, byle tylko sprzedać i tak dalej. Myśmy postawili bardziej na sport, na to, żeby w tych mistrzostwach świata latać jak najlepiej, dlatego te swoje gołębie odkupujemy, a dostępne są u nas w hodowli najlepsze co mamy, ale tak jak mówię, dopiero gołębie te późniejsze, ponieważ my na zachodzie również odkupywaliśmy przede wszystkim te gołębie późne, które w cudzysłowie już nie są potrzebne do dalszej hodowli. Tak samo u nas. U nas te późniaki, każdy jeden młody mógłby zostać u nas w rozpłodzie, tylko ze względu na to, że my gołębie już parujemy w grudniu, te gołębie późniejsze no muszą u nas czekać rok, a ponieważ mamy, zawsze też robimy tak, że jak odkupimy rodzeństwo tych gołębi oferowanych, starsze ze wspólnych gołębników, wtedy te mogą po prostu iść wolno, możemy te gołębie odsprzedać, bo gdyby się uda, okazało, że nie jesteśmy w stanie odkupić ich rodzeństwa, tych gołębi właśnie jesiennych, które będą zaoferowane jedenastego listopada, wtedy one by musiały zostać u nas w rozpłodzie, ale ze względu na to, że rok był w cudzysłowie taki łaskawy faktycznie dla nas, że dużo tych gołębi byliśmy w stanie odkupić z powrotem, one są starsze, czyli wiadomo, do rozpłodu będą się nadawały już powiedzmy w tej połowie grudnia, czy tam początkiem stycznia, dlatego te gołębie, wiadomo, tak jak wielu hodowców mówi, gołębie jesienne, bo jesieniaki z jesieniaków najlepsze gołębie wychodzą i to nie ze względu na to, że one są jesienne najlepsze, tylko ze względu na to, tak jak mówię, bo tak nieraz hodowcy Twierdzą też, to jest taka wskazówka, że po jesieniakach najlepsze gołębie wychodzą. Po, jak się od kogoś kupuje gołębie, to nie tak, takie same gołębie wyjdą po ptakach z wiosny, z lata czy z jesieni, tylko że po prostu na jesień, tak jak powtarzam, hodowcy faktycznie mogą oddać te swoje najlepsze gołębie, sprzedać te późniaki, nie są potrzebne ani do lotu hodowcom, ani zazwyczaj do rozpłodu, dlatego z tych najlepszych gołębi są sprzedawane, a nie czarujmy się na wiosnę, czy te w tym pierwszym półroczu, no nikt dobrych gołębi, tych najlepszych nie sprzeda komuś, a zwłaszcza wiadomo, jeżeli są stacje hodowlane, im jest obojętne, nie lotują gołębiami i tak dalej, mogą sprzedawać w styczniu, we wrześniu te same gołębie. Ale jeżeli ktoś lotuje, czy jeżeli ktoś wysyła na wspólne gołębniki, to nie czarujmy się, że w pierwszym półroczu oddaje swoje najlepsze gołębie, a gorsze wysyła na wspólne gołębniki, czy zostawia do lotu. No, tak jak mówię, no, każdy sobie chyba ma swój, jak, swój rozum i, i wie, że nie ma takiej możliwości. Dlatego u nas, tak jak powtarzam, już od w zasadzie trzech lat dostępne są gołębie tylko jesienne, które i tak w lutym, w marcu fajnie idą do pary, z tym też nie ma żadnego problemu, ponieważ mieliśmy telefony, że go, hodowcy z naszych jesiennych wyciągnęli do lotu po sześć osiem młodych, także one tutaj są zdrowe, witalne, zaszczepione, gotowe do dalszej y, pracy w hodowli. Dlatego tutaj, a tak jak mówię, a czasem warto zaczekać te dwa trzy miesiące i mieć faktycznie ten pewny materiał, który, no tak jak mówię, dużo ciężej jest dostać na wiosnę, wręcz według mnie jest to niemożliwe, dlatego my też na zachodzie zawsze kupowaliśmy gołębie późniaki, które wiedzieliśmy, że po prostu będą przedstawiały wartość. Czasem trzeba było odczekać te dwa trzy miesiące, ale przynajmniej wiedzieliśmy, co kupujemy i można było te gołębie selekcjonować. A liczyć na, w dzisiejszych czasach na świętego Mikołaja, że właśnie w tym marcu, kwietniu czy maju ktoś najlepsze swoje gołębie będzie sprzedawał, no to my w takie cuda nie wierzymy i być może mieliśmy pecha, ale nigdy w swojej karierze nie trafiliśmy, żeby te starsze, młode były powiedzmy z jakiejś górnej półki, żeby później się okazywało, że faktycznie te gołębie super latają bądź wydają super potomstwo. No niestety tak nie było, dlatego u nas, tak jak mówię, nie sprzedaje się ani dwieście, ani trzysta młodych, są do zaoferowania tylko gołębie z czwartego lęgu, które, tak jak mówię, myślę, że na dzień dzisiejszy bardzo ciężko będzie znaleźć gdziekolwiek lepsze gołębie, gdyż no tak jak mówię, tutaj nie chwaląc się, ale jeżeli drugi rok z rzędu w Lidze Światowej Sprintu prowadzimy na ten moment, jeżeli w Mistrzostwach Świata zajmujemy powiedzmy drugie miejsce, w tamtym roku skończyliśmy na piątym, walcząc z całym światem w zasadzie, to widać, że te gołębie faktycznie są coraz lepiej selekcjonowane, mocno selekcjonowane i po prostu u nas w hodowli zostaje wszystko co najlepsze. Także troszkę się rozgadałem, ale też takich właśnie wskazówek dla tych młodszych hodowców, żeby po prostu jeżeli chodzi, to zawsze lepiej wziąć do hodowli tego późniaka niż gołębia starszego, bo jest większa szansa wyhodować coś faktycznie konkretnego. I to nie tylko u nas, ale praktycznie, czy to będą hodowle polskie, czy zagraniczne, to nie ma się co oszukiwać. Zawsze łatwiej jest zakupić wybitnego, dobrego gołębia późnego niż z tych gołębi starszych, które wiadomo, każdy używa do własnej hodowli. Także taka może wskazówka mało komercyjna, aczkolwiek no tak, tak niestety jest i tutaj nie ma się co czarować, że wielu hodowców też tam przykładowo od razu do lotu bierze gołębie czy coś takiego. No to jest dużo dłuższa droga, przynajmniej my na taką trafiliśmy, a być może wiadomo, zdarzają się wyjątki i hodowcy, którzy mają trochę trochę być może więcej szczęścia niż my, także tutaj serdecznie dziękujemy za oglądnięcie tego przydługawego mojego monologu. Później też postaramy się nagrać będą troszkę jakichś samczyków starszych rozpłodowych, może jakieś samiczki. Tutaj też gołębie będziemy parować w grudniu. Jak gołębie idą u nas w pary, to już im przez praktycznie osiem siedem miesięcy w ogóle nie przeszkadzam, nie wpuszczamy nikogo na gołębniki. Zresztą to jest taka u nas już taka, można powiedzieć, tradycja, dlatego chciałem, póki jeszcze jest teraz listopad, po szczepieniu, po, po kuracji na pasożyty, no tam zakropieniu, tam żadna kuracja, ale żeby u nas też właśnie zwracam uwagę, żeby te gołębie pasożytów nie miały, ponieważ no to jakoś mnie odraża. Dlatego postanowiliśmy kilka tych gołębi pokazać na żywo i tak jak mówię, zapraszam dalej do śledzenia kanału. Myślę, że od czasu do czasu jakieś ciekawostki będziemy pokazywać. Także dziękuję za uwagę, dobry lot.